Siema, z tej strony Pidzam, a dzisiaj porozmawiam sobie o sytuacji, która wydarzyła się aktualnie w Last Epochu. Nie chodzi tutaj wcale o nową ligę, chociaż ona również nadchodzi, jak i również otrzymaliśmy już zwiastun. Ale przed rozpoczęciem, widzu, jeżeli chcesz widzieć więcej kontentu z gier RPG, to będzie mi niezmiernie miło, jeśli zostawisz na tym kanale subskrypcję. Z góry serdecznie oczywiście dziękuję. Więc tak, dostaliśmy nowy zwiastun najnowszego sezonu od Last Epocha. Sezon będzie 21 sierpnia, czyli dosłownie za jakieś 3-4 tygodnie. I sezon jak sezon, dodają nowe rzeczy, nowe chaptery, nowe przedmioty, jakieś tam reworki, więc dużo dobrego, dużo nowego zmierza do Last Epocha. I oczywiście jak to sezon w każdym RPG-u prowadzi nowe mechaniki, będziemy mieli nowe bossy i tym podobne. I od razu sobie możecie dać znać, czy będziecie grali w tym sezonie, bo dla mnie osobiście on jest za blisko PoE 2 w tym momencie, jest dosłownie tydzień przed, a do mnie jakoś ten Last Epoch trafia, ale na bardzo krótko, bo dalej dla mnie tam na przykład dropy są bardzo średnie, a głównie w ARPG-ach cenię sobie fajne dropy, a jakoś w Last Epochu nie czuję zupełnie tych dropów, żeby one były jakkolwiek pchające mnie dalej po prostu do farmienia i farmienia i farmienia. Tutaj w Last Epochu u mnie zabawa kończy się dość szybko. Ale nie o tym chcę dzisiaj porozmawiać, bo również prawie w tym samym momencie otrzymaliśmy nowy post od właśnie Last Epochian, od firmy, która tworzy generalnie Last Epocha, czyli Eleven Hours Games, o tym, że zostali wykupieni przez Krafton, w sensie sprzedali firmę do Kraftonu, który, jak tutaj oczywiście rozpisują, ma pomóc im w rozwoju całej gry i ogólnie całej firmy. Ma być to taki krok do przodu, który po prostu pozwoli im lepiej rozwijać ich grę. Tylko pytanie, czy na pewno. Jest to w sumie pierwsza sytuacja taka dość duża, gdzie jakąś grę ARPG wykupuje jakaś firma. Oczywiście to samo było z GSG i Tencentem, ale do tego przejdziemy jeszcze za chwilę, bo Krafton aktualnie przechodzi dość duży kryzys wizerunkowy i również zostaną pozwani. No i oczywiście w komentarzach znajdziemy różnego rodzaju komentarze, szok, o tym, że ludziom się to niezbyt podoba, że Krafton wykupywał już wcześniej gry i niby miał nic nie zmieniać, niby nie miał kłaść gdzieś tam łap na tym wszystkim, a gry, które po prostu kładli łapy, stawały się coraz gorsze. I teraz pytanie, w tym oczywiście najgorszym scenariuszu, że gra zostanie jakoś bardzo mocno zmieniona. Ale wracając do tego, dlaczego przechodzą aktualnie dość duży wizerunkowy blamaż, gdyż wykupili studio odpowiedzialne za Subnautica 2. I niby normalna rzecz, tak? Wykupili firmę i po prostu mają teraz z niej udziały oraz oni są teraz wydawcą. Ale tutaj oczywiście będziecie mieli linka do pełnego postu. My sobie zejdziemy troszeczkę niżej, tutaj mamy już to bardzo ładnie skrócone. Więc Unknown Worlds, odpowiedzialne właśnie za Subnautica 2, pozywa Kraftona na 250 milionów dolarów, które powinny im zostać wypłacone z racji umowy, którą po prostu podjęli. Czyli Krafton, wykupując firmę, dał warunki deweloperom, że mają spełnić dane wytyczne do wypuszczenia właśnie Subnautiki.
Subnautica w styczniu już mówiła o tym, że wyrobią się z czasem, że dowiozą i że są na dobrej drodze, żeby zgarnąć ten pitos, tak? Czyli te 250 milionów do baksów. Ale Kraftonowi to niezbyt odpowiadało, no bo wiadomo, że chcieliby zostawić te pieniądze dla siebie, więc zaczęli mały sabotaż. Po pierwsze, opóźniali ich z publikacjami, blokowali ich publishment, obcięli im komunikację, w czerwcu zaproponowali w ogóle im mniej pieniędzy, a gdy oni się nie zgodzili, to po prostu ich wywalili. Czyli tak naprawdę wywalili twórców gry z ich własnej gry pod sam koniec, żeby tylko i wyłącznie zapłacić im pieniędzy, bo gra miała być według nich dowieziona na czas, ale przez to, że Krafton podcinał im gdzieś tam cały czas skrzydełka, sabotował ich, to nie byli w stanie tego wypełnić i stracili tak naprawdę 250 milionów dolarów. I w tym momencie zostali pozwani właśnie przez twórców Subnautiki, powiedzieli, że będą się z nimi sądzili i trzech twórców no po prostu spotkają się z nimi w sądzie. Krafton, z tego co wiem, to już odpowiedział, no ale ta ich odpowiedź jest dość średnia, oczywiście również możecie znaleźć sobie ją w internecie, bo nie mówią oni tam w sumie nic konkretnego i mówią, że okej, będziemy sobie rozmawiać w sądzie, no ale <laughs> wygląda to naprawdę, ale to naprawdę źle dla Kraftonu, bo jeżeli rzeczywiście byliby w stanie to dowieść, no musieliby im zapłacić te 250 milionów dolarów. I tutaj wracamy do Last Epocha i to się wszystko dość niefortunnie zbiegło w czasie, że najpierw była drama z Subnautiką, a w tym momencie Last Epoch daje informację, że to właśnie ta firma, która dokonała jednego z większych fraudów, jak kiedykolwiek widziałem w gamingu, wykupuje ich firmę. I wielu ludzi może powiedzieć, no dobra, ale GG też wykupił Tencent. Tak dla przykładu oczywiście. <clears throat> I tak, Tencent wykupił GG w 2018 roku, wykupując 87% udziałów i dokupując resztę udziałów w marcu 2024 roku. Dużo ludzi w ogóle wiąże to z odejściem Chrisa Wilsona, a mi się wydaje, że Chris Wilson już wcześniej po prostu spieniężył swoje udziały i chciał iść robić nową rzecz i aktualnie wiemy, że otworzył on nową firmę i będzie wypuszczał jakąś nową grę. Na ten moment jeszcze nic o niej nie wiemy, ale oczywiście jeśli będą jakieś informacje, to z miłą chęcią Was również o tym poinformuję. Jak działa generalnie Tencent, tak żebyśmy też mieli tutaj porównanie, bo w Kraftonie już słyszałem, że w wielu grach gry stawały się gorsze, wprowadzali zmiany na rynek również europejski, bo oni są bodajże z Korei, jeśli dobrze pamiętam, i generalnie gry stawały się gorsze. W Tencencie wygląda to trochę inaczej, przynajmniej z tej strony, którą my znamy w internecie, przynajmniej nie słyszałem o jakichś większych sytuacjach, w których Tencent maczał paluchy, gdyż Tencent, gdy wykupuje jakąś firmę, to robi to w jednym celu, żeby wprowadzić ją na rynek chiński dla chińskich odbiorców. Dla ludzi, którzy nie są może zaznajomieni z tym, jak to wygląda w Chinach, w Chinach generalnie góruje pay to win, Wszystkie gry w teorii mają systemy pay to win. W ich po prostu kulturze gamingowej jest to zupełnie normalne. Coś, co dla nas Europejczyków czy dla ludzi z Ameryki raczej jest odpychającą mechaniką. Gdzieś tam się jeszcze przed tym bronimy. Jeżeli gry mają jakiś system pay to win, to większość, jak nie wszyscy z nas, po prostu gorzej na nie patrzą lub po prostu nie chcą w nie grać. W Chinach jest to zupełnie normalne i dla przykładu Wam tylko pokażę, jak to wygląda w PoE na przykład. I tutaj mamy chińską wersję właśnie PoE, której u nas mam nadzieję, że nigdy nie uświadczymy. Po pierwsze, na przykład w chińskim PoE mamy ligi Pay to Win, w których otrzymujemy Gold Dreama w pierwszym akcie, 5 L na mapach, tabulę, gdy wbijemy 40 poziom. Również mamy buildy do wybrania za Pay to Win, czyli gdy wybierzemy sobie postać, to możemy wybrać od razu build do danej postaci, w którym otrzymamy gemy oraz potrzebne nam przedmioty. Trzy takie buildy są w regularnych ligach i 20 w Pay to Win ligach, w których również otrzymujemy paczki właśnie z przedmiotami oraz gemami. Ale co ciekawe, również itemy, które otrzymujemy z tych Pay to Win rzeczy, są account bound, czyli nie możemy się po prostu z nimi tradować. W grze w chińskim PoE również mamy rynek in-game, który podobno jest dość średni, ale również mamy pety, które lutują za nas przedmioty i to nie jest tak, że kupimy sobie raz peta i on będzie za nami biegał cały czas. Kosztuje to 15 dolarów na 90 dni. Jak i również możemy wykupić sobie respekt naszego całego atlasu, jak i punktów z naszej postaci. No brzmi to dla nas generalnie kuriozalnie, dla wszystkich, którzy aktualnie grają w PoE i wiedzą, jak PoE wygląda. Takie coś po prostu by u nas nie przeszło, a tak jak mówię, Tencent właśnie działa w takim stylu, że wykupuje te gry, żeby mieć po prostu do nich prawo własności, żeby móc je wypuścić na Chiny i wprowadza tam bardzo agresywną monetyzację. Mam nadzieję, że Tencent kiedyś w przyszłości nie odwali jakiejś maniamy i nie zacznie tego po prostu uzna, że walić to i na wszystkie gry nałoży po prostu swoje mechaniki chińskie. Miejmy nadzieję, że to się nigdy nie wydarzy, bo zniszczyłoby to raczej nasz gaming europejski. Tak to jak to robi aktualnie Krafton, który wykupuje firmę i wywala z nich po prostu ludzi z głównych pozycji i przy okazji nie chce im zapłacić pieniędzy, które w teorii im się należały. Jestem bardzo ciekawy, jak wpłynie na Last Epocha. No, jest to pierwsza taka sytuacja, kiedy widzę takie coś, że duża firma z bardzo złym PR-em wykupuje grę, w którą aktualnie gdzieś tam pogrywam, którą kojarzę, którą się interesuję. I jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, jak to właśnie wpłynie na jej przyszłość. Czy nie sprzedaje trochę duszy tutaj całej gry i gra powoli nie stanie się jakąś wydmuszką. No ale to wszystko przed nami. Jest to trochę doomerskie podejście, wiem, przepraszam, ale no nic tutaj nie mówi o tym, że miało być dobrze. Jeżeli wy mieliście jakieś może gry, w których graliście, wykupiły Krafton, możecie dać znać. Ja grałem w PUBG w teorii, ale no w PUBG po prostu są skiny i również jest dość agresywna monetyzacja, jeśli o to chodzi. No ale są tutaj tylko skiny, więc no więcej skinów nie robi mi różnicy w grach ARPG, no po prostu ich nie kupię, ale jeżeli tutaj by zaczęły wchodzić jakiś system pay to win, no to byłaby na pewno jakaś masakra. I to było na tyle, ja serdecznie dziękuję za oglądanie, zapraszam na Twitchka, mówił do Was Pidzam, na razie.